Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Volvo S sześćdziesiąt drugiej generacji. Jeżeli nie oglądaliście jeszcze pierwszego odcinka, warto go obejrzeć, link będzie w pierwszym komentarzu. A to odcinek drugi o wnętrzu, własnościach jezdnych i tak dalej. Na początku zaczniemy od wnętrza. Wnętrze jest średnio przestronne, oczywiście z przodu miejsca nie brakuje. Z tyłu na nogi dla osoby mojego wzrostu, czyli metr osiemdziesiąt dwa, miejsca też jest ok, nad głową może być troszkę ciasnawo. Ci, którzy chcą więcej przestrzeni, no to powinni wybrać wersję kombi, czyli V sześćdziesiąt. Fotele są bardzo wygodne, dobrze trzymają na boki, stosunkowo dobrze. Mają też zintegrowane zagłówki, których celem jest między innymi ochrona przed uderzeniem z tyłu. Jeżeli nastąpi taka sytuacja, że ktoś was uderzy w tył auta, no to wtedy wasz kręgosłup w Volvo jest lepiej chroniony dzięki właśnie tym zagłówkom. Jakość materiałów użytych we wnętrzu jest całkiem przyzwoita. Spasowanie jest dość dobre. Jedyny mankament to jest ten panel, e, środkowy, gdzie po naciśnięciu tam trochę potrzaskuje, ale w czasie jazdy nic nie trzeszczy. Mankamentem jest również skórzana tapicerka, tu akurat jej nie ma, ale jeżeli jest, to często niestety po prostu pęka, jak to w Volvach z tamtych roczników niestety. Więc jakość materiałów jest przyzwoita, na pewno lepsza niż w autach marek nie premium, ale też troszeczkę jej brakuje do Audi, Mercedesa czy B M W. Najciekawsze elementy wyposażenia to między innymi w pełni elektroniczne zegary, które pojawiły się po liftingu, system wykrywający znaki drogowe. Ciekawą opcją był również system inforozrywki z dotykowym ekranem. Dostępny był również system City Safety, który wyhamowuje auto przy prędkościach do trzydziestu na godzinę, jeżeli wykryje, że na przykład na drogę wbiega pies, wchodzi dziecko lub po prostu wchodzi jakaś inna osoba. W tamtych latach ten system był dość innowacyjny. Auto wyposażone jest również w system ostrzegania o przekroczeniu linii pasa ruchu, a także w system BLIS, czyli wykrywający samochody i inne obiekty w martwym polu. Oczywiście dostępny był również adaptacyjny tempomat, system wspomagający ruszanie pod wzniesienia, zewnętrzne oświetlenie LEDowe. Bagażnik sedana S sześćdziesiąt drugiej generacji ma trzysta osiemdziesiąt litrów, V sześćdziesiąt jest to od czterystu trzydziestu do tysiąca dwustu czterdziestu jeden. Co ciekawe, w tym egzemplarzu, w którym akurat Jadę, nie składa się tylna kanapa. Przynajmniej ja nie znalazłem tutaj takiej opcji złożenia tej kanapy, więc jeżeli macie inne doświadczenia z tym, jeżeli wiecie, że macie egzemplarz, w którym się ta kanapa składa, to napiszcie. Prawdopodobnie było tak, że za to trzeba było po prostu dopłacić. Jeżeli chodzi o własności jezdne, to układ kierowniczy jest całkiem przyzwoity, jest dość precyzyjny, szczególnie w porównaniu z poprzednią generacją, gdzie po prostu był strasznie gumowaty i naprawdę jeździło się oczywiście komfortowo, jeździło się tam tym autem bardzo, ale ta precyzja układu kierowniczego pozostawiała naprawdę wiele do życzenia. Tu jest znacznie, znacznie lepiej i za to duży plus. Zawieszenie jest przyjemnie sprężyste, na pewno jest twardsze niż w poprzednim, w poprzedniej generacji. Uważam, że jest to dobry kompromis pomiędzy komfortem a sportem. Lekko w stronę komfortu, więc jeżeli chcecie coś sztywniejszego, no to albo topowa wersja, albo inne auto. W samochodzie można ustawiać tłumienie zawieszenia w trzech trybach, czyli komfort, sport i advance. Niektórzy twierdzą, że coś tam czuć zmianę, ale też wiele osób twierdzi, że jakby nic nie czuć po zmianie tej charakterystyki, więc zdania są podzielone. W tym egzemplarzu akurat, który testuję, tego nie było, więc nie odpowiem Wam, jak jest naprawdę. W samochodzie dostępne były mm, dwa rodzaje napędu. Napęd na przednią oś lub napęd na cztery koła ze sprzęgłem Haldex. Co ciekawe, kiedyś widziałem, jak radzi sobie na żywo takie auto z napędem cztery na cztery Volvo w porównaniu do Volkswagena Passata, praktycznie ten sam rocznik. Były to nowe auta i w porównaniu podjazdu pod górkę Haldex Volvo poradził sobie dużo lepiej niż Haldex w Volkswagenie, więc tu niby Haldex i tu Haldex, a jednak ten Haldex Volvo radzi sobie dużo lepiej, więc mogę śmiało ten napęd polecić. I na koniec warto wspomnieć co nieco na temat silnika. W tym aucie jest silnik jeden sześć turbo, oznaczony jako T trzy, o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Moc wystarczająca w zupełności do wyprzedzania, do szybkiego poruszania się po mieście dynamicznego czy w trasie. Myślę, że spokojnie wystarczy, to jest taka najbardziej rozsądna propozycja. Jeżeli ktoś oczywiście potrzebuje czegoś mocniejszego, no to wiadomo, no to trzeba brać mocniejszy silnik. Nie jest to żadna filozofia, ale myślę, że dla osób, które nie mają jakichś bardzo wysokich wymagań, a mają po prostu e, takie podstawowe wymagania, nawet trochę bardziej niż podstawowe, to myślę, że ta jednostka w zupełności wystarczy. Do setki auto rozpędza się w dziewięć i pięć dziesiątych sekundy. Troszeczkę można powiedzieć, że z jednej strony mankamentem jest zużycie paliwa, bo jest dość duże, jak na taki silnik o takiej mocy, ale z drugiej strony w autach starszych z większymi silnikami to zużycie paliwa w Fordach było podobne stosunkowo. W trasie uda Wam się zejść do siedmiu litrów, ale to naprawdę przy bardzo spokojnej jeździe. Tak auto będzie paliło osiem do dziesięciu litrów w zależności od stylu jazdy. W mieście Myślę, że dziewięć litrów trzeba założyć, dziewięć dziesięć, przy dynamicznej jeździe jedenaście i pół auto jest w stanie spalić, więc tak to wygląda. W tym odcinku oczywiście to już wszystko. Ja zachęcam do subskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Zachęcam do komentowania, zostawiania łapek. No i w opisie macie inne moje social media albo social media, kto woli, gdzie znajdziecie jeszcze inne ciekawe zdjęcia. No i dlatego zapraszam też do sprawdzania. Cześć!